Gdzie zostali superbohaterami w szeregach Avengers. Już chyba wiem, dlaczego Quicksilvera wszyscy tak bardzo lubią. Kolejna bardzo silna karta. Cześć, witam was bardzo serdecznie na kolejnym filmie, a w nim do świata Marvel Champions wkracza kolejny bohater Quicksilver. Miał on premierę wraz ze swoją siostrą w lutym 2021, także jak to oglądacie na bieżąco, ten Hero Pack jest bardzo świeżym dodatkiem. Link do filmu o jego siostrze, czyli Scarlet Witch, dodaję w opisie. A teraz sprawdzimy sobie jego historię, kim w ogóle jest Quicksilver, przejrzymy wszystkie karty, jakie znajdują się w tej talii, a na końcu oczywiście dodam małe podsumowanie tego Hero Packa. Sam jestem ciekaw, ponieważ Quicksilver jest bardzo polecanym dodatkiem do Marvel Champions. Sporo osób pisze, że jest to ich ulubiony bohater. Zapraszam wszystkich jeszcze do grupy PLANSZOWE NAWIJKI, a na pewno znajdziecie tam coś dla siebie. Pozostawcie łapkę w górę, a ja zabieram się za ten dodatek. Jest i on we własnej osobie Quicksilver. Standardowo w tego typu dodatkach mamy przygotowaną jedną talię, którą wyciągamy z pudełka i od razu możemy grać. 32 nowe karty, które możemy dodać do każdego bohatera oraz głównego Nemesis Quicksilvera Avalanche'a. Instrukcja. Krótki opis historii Quicksilvera, o tym opowiemy sobie za chwilę. Słowo kluczowe Team Up, Initiate X oraz Piercing. Wstępnie polecają, aby Quicksilverem grać na protekcji. Mamy też oczywiście plakat. Zanim zabierzemy się za tę talię, czas na troszeczkę historii. Quicksilver w polskich komiksach opisywany jako żywe srebro, zadebiutował w czwartym numerze serii X-Men w marcu 1964 roku. Super szybki biegacz Pietro i jego bliźniaczka Wanda, czyli Scarlet Witch, dorastali w bałkańskim państwie Transja, w rodzinie romskiego lekarza Diango Maximoffa, którego biologiczne dzieci zostały uprowadzone. W miarę jak rozwijały się ich ukrywane przed światem moce, rosła również obsesyjna nadopiekuńczość Pietra wobec siostry. Gdy byli nastolatkami, Magneto ocalił ich przed wściekłym tłumem. Wierzył, że Pietro i Wanda są mutantami tak jak on i przekonał rodzeństwo do wstąpienia w szeregi Bractwa Złych Mutantów. I wtedy nadał im pseudonimy Quicksilver oraz Scarlet Witch. Tak właśnie narodził się nasz dzisiejszy bohater. Ale jak opisuje historia, Pietro z gruntu był dobrym człowiekiem. I ostatecznie całe rodzeństwo porzuciło bractwo i przeniosło się do Stanów Zjednoczonych, gdzie zostali superbohaterami w szeregach Avengers.
Jak się okazuje, ostatecznie Quicksilver odkrył, że on i jego siostra nie są mutantami, ale za to efektem eksperymentów genetycznych. W dzieciństwie Anna i Mateo Maximoffowie zostali porwani przez wielkiego ewolucjonistę i odmienieni doświadczeniami natury biologicznej. Z drogi Pietro sprawia wrażenie obcesowego i niecierpliwego, ponieważ dla niego cały świat porusza się w zwolnionym tempie. Tutaj mamy przedstawione Bractwo Złych Mutantów. Bierzemy się za kartę. Quicksilver thwartuje za 1, atakuje za 1, obrony również ma 1, Super Speed Response. Po tym, gdy użyjemy jego jednej z podstawowych mocy, czyli z tych, które przed chwilą wymieniłem, możemy od razu go przygotować raz na fazę. Alter ego Quicksilvera to Pietro Maximoff, Recovery za 3, Superpowered Siblings, Action. Odrzuć dwie karty ze swojej ręki, następnie dociągnij dwie karty. Możesz dociągnąć 3, jeżeli Wanda Maximoff jest w grze. Limitowane raz na rundę. Scarlet Witch jest to ally za 3, thwartuje za 1, atakuje za 1, posiada 3 życia. Interrupt. Jeżeli użyjemy którejś z jej podstawowych mocy, czyli thwartu albo ataku, możemy odrzucić na stos kart odrzuconych górną kartę talii spotkań. Za każdą ikonkę gwiazdki odrzuconej w ten sposób Scarlet dostaje +1 do danej mocy, którą wybrała wcześniej. Always Be Running, event za 1, Hero Action, możemy tego użyć w formie bohatera, czyli Hero Action, przygotujmy Quicksilvera. 4 kopie tej karty, Double Time, event za 2, Hero Action, możemy wybrać dwie z poniższych opcji albo wybrać dwa razy tą samą, czyli zadajemy 2 obrażenia danemu przeciwnikowi albo usuwamy 2 zagrożenia z danego planu. Dwie kopie, Maximum Velocity, event za 2, maksymalnie raz na fazę, Hero Action, dostajemy 2 thwarta, 2 ataku i 2 obrony, aż do końca danej rundy. Bardzo, bardzo silna karta. Mamy takich dwie. Speed Cyclone, Event. Sami wybieramy, ile ta karta będzie kosztować, a w związku z tym Hero Action możemy zastanować tyle wrogów, ile zapłacimy za tę kartę. Już chyba wiem, dlaczego Quicksilvera wszyscy tak bardzo lubią. Kolejna bardzo silna karta. Serval Industries, Support za 1. W formie Alter Ego możemy wykonać akcję. Wyczerpując tę kartę, z kart odrzuconych wybieramy dwie karty z talii Quicksilvera, czyli którejś z jego bohaterskich kart. Następnie wtasowujemy je w nasz deck. Accelerated Reflex, upgrade za 2, Quicksilver dostaje +1 obronę. Niezły upgrade, który kosztuje tylko 2.
Upgrade koszt 3, Friction Resistance w formie bohatera Hero Response. W momencie, kiedy przygotujemy Quicksilvera, możemy od razu przygotować tę kartę, a w momencie, kiedy ją wyczerpiemy, generujemy jeden fizyczny resource. Już widać te mocne powiązania, te kombosy, które można robić z tą kartą i z kartami, które przygotowują Quicksilvera. Będziemy mieli naprawdę sporo resursów na wykupywanie różnych kart. Hyper Perception, upgrade za 2, Quicksilver dostaje plus 1 thwart. Kolejna fajna sprawa i tania. Reinforced Sinew, upgrade za 2, Quicksilver dostaje plus 1 ataku. Ally za 4, Multiple Man, thwartuje za 1, atakuje za 1, ma 2 życia, Response. Po tym, kiedy Multiple Man wejdzie do gry, przeszukujemy nasz deck oraz naszą rękę w poszukiwaniu kopii Multiple Mana i od razu wykładamy go na nasze pole gry. Jeżeli w ten sposób ją znaleźliśmy, należy przetasować nasz deck. Mamy takie trzy karty. Warlock, Ally za 3, 3 życia, thwartuje za 1, atakuje za 1. Jego akcja, jeżeli wydamy Mental Resource, możemy wyleczyć dwa obrażenia z Warlocka, Never Back Down, event za 1, Hero Interrupt. Podczas obrony, jeżeli bronimy się przed atakiem, dostajemy plus 2 do obrony. Jeżeli nie dostaniemy żadnego obrażenia z tego ataku, możemy zastunować naszego przeciwnika, który nas atakował. Trzy kopie, event za 1, Hero Interrupt. Kiedy mielibyśmy dostać jakiekolwiek obrażenie, zapobiegamy trzem obrażeniom z tego ataku. Jeżeli za tę kartę zapłacimy Energy Resource'em, zadajemy jedno obrażenie przeciwnikowi. Trzy kopie, Armored Vest, upgrade za 1, maksymalnie jedna taka karta na gracza. Twój gracz otrzymuje plus 1 obrony. Dwie kopie. Upgrade za 2, Nerves of Steel, maksymalnie jedna na gracza. Możemy wyczerpać tę kartę, a następnie wygenerujemy Energy Resource, który możemy wydać na event, ale tylko defensywny. Order and Chaos, event za 1 i tutaj wykorzystujemy słowo kluczowe Team Up, a możemy z niego skorzystać, kiedy w grze jest Quicksilver oraz Scarlet Witch. Hero Interrupt. Jeżeli z karty talii spotkań odkrywamy kartę Treachery, usuwamy z niej efekt When Revealed, a następnie zadajemy dwa obrażenia naszemu villainowi. Standardowe resursy. Energy, Mental, Physical. Upgrade za 1 Adrenaline Rush, Hero Action. Odrzucamy Adrenaline Rush, a nasz bohater wtedy otrzymuje plus 1 ataku do końca tej fazy. Trzy kopie. Upgrade za 1 Civic Duty, Hero Action. Odrzucamy tę kartę, następnie nasz bohater dostaje plus 1 thwart do końca tej fazy. Jest i karta obligacji Need for Speed. Dajemy ją oczywiście Pietro Maximoffowi. W tym momencie możemy zmienić naszą formę Hero na Alter Ego, albo wyczerpujemy Pietro, a następnie usuwamy tę kartę z gry, albo wyczerpujemy formę, w której jesteśmy i nie możemy się przygotować, aż następna tura się skończy. Następnie odrzucamy tę kartę.
Extortion of Seismic Proportion, Side Scheme. W momencie, gdy odkryjemy tego side schema, należy umieścić jeden żeton zagrożenia na main scheme. Jest i nasz Nemesis Avalanche. Schemuje za 1, atakuje za 2, ma 4 życia. Initiate 2, czyli w momencie, kiedy go odkryjemy, kładziemy dwa żetony zagrożenia na main scheme. W momencie, kiedy zostanie również odkryty, każdy z graczy musi wybrać, czy przyjmuje dwa bezpośrednie obrażenia, czy wyczerpuje swoją aktualną formę. Attachment, Vibration Resistance. Przydzielamy tę kartę do Avalanche'a. Jeżeli się nie da, czyli nie ma go w grze, to do głównego villaina. Redukuje każde obrażenie, jakie dany przeciwnik miałby przyjąć, o 1. Hero Action. Wyczerpujemy naszego bohatera i odrzucamy tę kartę. Earthquake, Treachery. W momencie, gdy ją odkryjemy, kładziemy jeden żeton zagrożenia na main scheme oraz odrzucamy dwie karty z naszej ręki i wyczerpujemy naszą formę, w której jesteśmy. A jeżeli będzie ona dociągnięta w momencie sprawdzania boosta, to albo wydajemy dwa physical resources, albo wyczerpujemy naszą postać. Dwie kopie tej wrednej karty. W tym momencie zakończyliśmy karty z deka, które przygotował nam FFG. Teraz mamy karty, które możemy dołączyć do innych postaci. Upgrade za 1, Brute Force. Nasz bohater dostaje plus 1 ataku. Nasze ataki dostają umiejętność Piercing. Force Response. W momencie, kiedy zadajemy podstawowy atak, odrzucamy tę kartę. Mamy takie trzy kopie. Sense of Justice, upgrade za 2, maksymalnie jedna na gracza, Resource. Wyczerpujemy tę kartę i generujemy jeden Mental Resource, który możemy wydać tylko na event Stwarta. Trzy takie kopie. United We Stand, event za 0. Możemy zagrać, jeżeli nasza karta postaci posiada słowo kluczowe Avenger. Hero Action. Leczymy jedno obrażenie. Bohaterom, którzy są po naszej stronie, może to być od 1 do 3, w zależności, w którym stadium jest nasz villain. Trzy karty. Beat 'em Up, event za 2, Hero Action. Zadajemy jedno obrażenie villainowi oraz każdemu minionowi, który jest w naszym polu gry. Trzy takie karty. Quicksilver ma świetną umiejętność, że po użyciu podstawowej mocy może od razu się przygotować. Czyli jest to świetna rzecz, na przykład podczas obrony możemy bezkarnie wykorzystać defense, aby wejść w następną turę przygotowanym. A jeszcze w dodatku, jak mamy takie właśnie upgrade'y jak plus 1 defense, plus 1 atak, plus 1 thwart, pozwala przygotować nam się na każdą ewentualność. Ogólnie upgrade'y należy dobierać pod sytuację, która aktualnie się dzieje w grze, ale docelowo i tak wiadomo, że chcemy mieć je wszystkie wystawione na stole. Ta karta jest po prostu niesamowita. Nie dość, że z którejś jego karty poprzedniej możemy generować resursy, to jeszcze w tym momencie możemy na przykład wydać 5 kasy, aby zastunować 5 przeciwników. To chyba będzie jeden z moich najbardziej ulubionych eventów. Na przykład tutaj dostajemy jeszcze plus 2 thwarta, 2 ataku, 2 obrony do końca rundy.
Oraz kolejna karta Always Be Running, która pozwala nam przygotować Quicksilvera. I to jeszcze jest w 4 kopiach. Oraz do pomocy przychodzi nam jego siostra, dzięki której możemy grać Team Up. Oraz jak będziemy mieli szczęście w dociąganiu kart i będzie wiele ikonek boosta, będzie potrafiła ona zadać naprawdę spore obrażenia oraz zdjąć dużo żetonów zagrożenia. Jak dla mnie jest to świetnie zapowiadająca się postać. Wielkie dzięki za oglądanie tego filmu do końca. Jeżeli się podobało, pamiętaj o pozostawieniu subskrypcji oraz polubienia tego filmu, a na pewno przyczyni się to do rozwoju tego kanału. Zapraszam jeszcze na grupkę Planszowe Nawijki oraz w opisie macie linka do polskiej grupy Marvel Champions LCG, gdzie jeżeli macie z czymś problem, każdy służy tam pomocą. Jeszcze raz wielkie dzięki za oglądanie i do następnego.